Dzień dobry, witamy na briefingu prasowym prezentacji drużyny UKS Centrum Augustów na sezon 2021-2022. Ja nazywam się Tomasz Wiszyński, jestem prezesem zarządu UKS Centrum Augustów. Są ze mną Wojtek Iwanowicz, trener drużyny, oraz Cezary Stanisławajtys, kapitan. Witamy. Chcielibyśmy przybliżyć w kilku krótkich słowach to, co będzie się działo w najbliższym sezonie, ponieważ zmian jest stosunkowo wiele w drugiej lidze piłki siatkowej, począwszy od samej ligi, która została przebudowana na wniosek i klubów, i Polskiego Związku Piłki Siatkowej, który chce wzmocnić ją sportowo, zrobić z niej lepszy produkt marketingowy, dlatego też z 6 grup, które do tej pory były w drugiej lidze, pozostały 4 i właśnie w nich będzie się toczyła walka o awans do pierwszej ligi. Mówi się głośno w świecie siatkówki, że ta nasza grupa obejmująca województwa podlaskie, mazowieckie, lubelskie i łódzkie będzie grupą najmocniejszą. Jest w tej grupie kilka drużyn spośród tych, które chcą awansować do pierwszej ligi, przed którymi są postawione takie właśnie cele. A my chcielibyśmy jak najlepiej się zaprezentować w tym sezonie, zająć jak najlepsze miejsce i zacząć budować drużynę z sezonu na sezon coraz mocniejszą, żeby też za jakiś czas móc się pokusić o możliwość awansu do rozgrywek wyższej ligi. Kolejną rzeczą jest taka, że po roku przerwy i meczach rozgrywanych przy pustych trybunach, jak na tą chwilę będziemy mogli zagrać z kibicami, także serdecznie zapraszamy wszystkich, bo nie wiemy, jak długo taki stan rzeczy potrwa, że będziemy mogli przyjmować naszych fanów na trybunach, także warto korzystać i zapraszamy. Oddam głos trenerowi.
Cała drużyna przepracowała okres przygotowawczy bardzo dobrze.
Zagraliśmy sporo spotkań kontrolnych, na których wypadaliśmy całkiem, całkiem nieźle na tle zespołów, które otwarcie mówią o walce o awans do pierwszej ligi. Więc możemy się pokusić naprawdę o bardzo dobre granie. Na pewno będzie nam potrzebne wsparcie kibiców, którzy w tym roku będą mogli w końcu po półtorej rocznej przerwie uczestniczyć w rozgrywkach i dopingować swoje zespoły. Na pewno duże zmiany w zespole, szczególnie dużo, dużo zawodników nowych mamy w składzie, ale to są też zawodnicy, którzy wcześniej reprezentowali nasz klub po części. Są nowi rozgrywający, nowi środkowi, nowi przyjmujący, więc tutaj bardzo dużo się pozmieniało. Trzeba to było wszystko poukładać od strony sportowej, tak żeby to bardzo dobrze funkcjonowało i myślę, że udało nam się i będziemy walczyć w tym roku z każdym jak równy z równym.
Dwa słowa od kapitana.
Ja ze swojej strony mogę zachęcić tylko do przychodzenia na mecze. Na pewno nie zabraknie walki. Tylko tyle mogę powiedzieć. No, zapraszam na mecze.
Dziękujemy. W takim razie przedstawię drużynę. Zaproszę zawodników, którzy będą reprezentowali naszą drużynę w tym sezonie. I tak zaczniemy od pozycji rozgrywających. Tu mamy dwie nowe twarze, a mianowicie Jakub Gontarewicz, zapraszamy, oraz nieobecny jeszcze, bo to świeży transfer, Mikalaj Szkliar, pochodzący z Mińska na Białorusi, który dołączy do nas od następnego tygodnia. Kolejna pozycja, libero, reprezentujący od lat naszą drużynę, wychowanek Olaf Januszko oraz jako drugi libero, też dziś nieobecny z przyczyn prywatnych, Łukasz Bernatowicz, który zmienił pozycję z przyjęcia na libero. Kolejna pozycja, atakujący Wojciech Iwanowicz, grający trener, oraz Jakub Szczytko, który też zmienił pozycję z przyjęcia właśnie na atak. Kolejni zawodnicy przyjmujący Wracający do nas po kilku sezonach przerwy Marcin Mous. Nowy, bardzo dobry zawodnik. Ilja Nawaksonow, witamy z Brześcia na Białorusi. Kolejnym będzie Mateusz Kardasz oraz dwójka wychowanków naszego klubu Bartłomiej Bienasz i Jan Rudzki. Na środku bloku wystąpi trójka z zeszłego sezonu, czyli Michał Netter, Dawid Gołkowski oraz Krzysztof Jarząbski. I też powracający po jeszcze dłuższej przerwie obecności w Augustowie nasz kapitan Czarek Stanisławajtys. Także tak się prezentuje drużyna na sezon 2021-2022. Mamy nadzieję, że tak jak trener mówił, po przepracowaniu bardzo dobrze okresu przygotowawczego już od najbliższej soboty, kiedy o godzinie 18 rozpoczniemy pierwszy mecz. Zapraszam jeszcze raz serdecznie. Już będziemy mogli oglądać tego efekty. I tyle ode mnie. Dziękuję.
Może jedno pytanie jeszcze.
Tak.
Jakie są Wasze oczekiwania trenerów, działaczy, zawodników na ten sezon?
Jakie są nasze oczekiwania? Zobaczyć dobrą siatkówkę przy możliwie pełnych trybunach i w sytuacji, gdzie będą one mogły być zapełnione na każdym meczu, że będzie to możliwe. A co do kwestii sportowych, to tak jak mówiłem, chcemy stopniowo przez 3 najbliższe sezony budować jak najlepszą drużynę, a w tym sezonie po prostu zagrać jak najlepsze spotkania, jak najlepszy sezon i zająć możliwie jak najwyższe miejsce w górnej części tabeli.
Gdyby Pan jeszcze mógł tak oficjalnie zaprosić kibiców na pierwszy mecz, kiedy, o której, gdzie?
Zapraszam serdecznie kibiców. Najbliższy mecz zagramy z trójką Międzyrzec Podlaski na hali SP4 w Augustowie w sobotę 2 października o godzinie 18. Przygotowaliśmy na powitanie kibiców wiele atrakcji. Będą konkursy, będą do zdobycia pamiątkowe kubki, t-shirty, będzie dla najmłodszych plac zabaw ze zdmuchaną zjeżdżalnią, mega klocki, malowanie twarzy, także wiele atrakcji się szykuje i zapraszam jeszcze raz serdecznie.